Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Czerwony Kapturek w wykonaniu grupy pierwszej z klasy trzeciej E.
Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką mieszkała rodzina z córeczką. Córeczka chociaż mała, swej matce pomagała. Pe, e, zamiatała podłogę, peła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały ploda, pod lasem. Niosła proso dla kurek. Zwała się po prostu Czerwony Kapturek.
Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat, nie psocie, nie kłamię, a mam dziesięć lat.
Pewnego ranka mama rzekła do czerwonego kapturka.
Czerwony kapturku, córeczko miła, proszę, byś babcię odwiedziła. Zanieś jej kapsle od bólu ucha i słodki syrop od bólu brzucha.
Uważaj w drodze, czerwony kapturku, bo wilk grasuje na leśnym pagórku.
My drzewa rośniemy w lesie, różne nowiny wiatr nam niesie. Zły wilk tutaj rozrabia łobuz, jedzenie innym wykrada.
Głodny jestem niesłychanie, nic nie jadłem na śniadanie. O, idzie mała dziewczynka, wygląda jak malinka. Dzień dobry, dziewczynko mała, co robisz w lesie sama? Idę odwiedzić babcię, bo jest chora. Wilku, ty nie wyglądasz na potwora. Jestem grzeczny, jestem miły, chcę, by dzieci mnie lubiły. Ojej, muszę już uciekać, babcia na mnie czeka. Słodka dziewczynko, biegnij tą dróżką, nazbierasz dla babci kwiatuszków. Miam, miam, najpierw zjem babcię, potem dziewczynkę i już nie będę głodnym wilkiem. To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź, proszę, czekam już na ciebie od rana.
Wilk wbiega do domku, ale babcia ucieka. Następnie nakłada babci czepek i okulary, kładzie się do łóżka i przykrywa kocem po szyję. Kto tam?
To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź szybko, mam na ciebie apetyt już od rana.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć.
Babciu, dlaczego masz taki wielki nos?
Żeby cię z daleka poczuć.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żeby cię dobrze słyszeć.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie zęby?
Żeby cię szybciej zjeść. No nie! Czerwony Kapturek też nie uciekł.
Ale co to w koszyku zostały smakołyki?
Ale miałem obiad wspaniały, teraz odpocznę, żeby zęby się wyspały.
Tuż obok domku babci pan leśniczy spacerował, ale zamiast śpiewu ptaszków chrapanie usłyszał.
Czy ja dobrze słyszę? Czy mnie słuch nie myli? Babcia chrapie jak sto krokodyli? Hej, wilku bury, łapy do góry, coś zrobił babcią i czerwonym kapturkiem.
Chciałem zjeść babcię i wnuczkę.
Zaraz za to dam ci bolesną nauczkę.
Bardzo przepraszam, narozrabiałem, ale ja tylko najeść się chciałem.
Wilku, obiecaj, że będziesz już grzeczny. Przyrzekam wszystkim tutaj obecnym, warzywa i owoce od dzisiaj kupuję. Nikogo już nie zjem, obiecuję.
Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie, uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu prosto do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co się z wilkiem dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo to bardzo niebezpieczne wilczysko. Teraz już, dzieci, koniec, nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedział, to bym wam sam opowiedział.
Dziękujemy za uwagę.
Serdecznie zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Czerwony Kapturek w wykonaniu klasy trzeciej E, grupa numer dwa.
Snuj się, snuj, bajeczko, a było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała rodzina z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, bełła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek.
Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Czerwony kapturek, to jest w lesie tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat, nie psocę, nie kłamię, a mam dziesięć lat.
Pewnego ranka mama rzekła do czerwonego kapturka.
Czerwony kapturku, córeczko miła, proszę, byś babcię odwiedziła. Zaniesiesz jej krople od bólu ucha i słodki syrop od bólu brzucha.
Uważaj w drodze, czerwony kapturku, bo wilk grasuje na leśnym pagórku.
My, drzewa, rośniemy w lesie, różne nowiny wiatr niesie, łobuz jedzenie innym wykrada.
Głodny jestem niesłychanie, nic nie jadłem na śniadanie. O, idzie mała dziewczynka, wygląda jak malinka. Dzień dobry, dziewczynko mała, co robisz w lesie sama?
Idę odwiedzić babcię, bo jest chora. Wilku, ty nie wyglądasz na potwora.
Jestem grzeczny, jestem miły, chcę, by dzieci mnie lubiły.
Ojej, muszę już uciekać, babcia na mnie czeka.
Słodka dziewczynko, biegnij tą dróżką, nazbierasz tam dla babci kwiatuszków. Mniam, mniam, najpierw zjem babcię, a potem dziewczynkę i już nie będę głodnym wilkiem.
Kto tam? Kto tam?
To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź proszę, czekam na ciebie już od rana.
Wilk wbiega do domku, ale babcia ucieka. Następnie nakłada babci czepek i okulary, kładzie się do łóżka i przykrywa kocem po szyję.
Kto tam?
To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź szybko. Mam na ciebie, mam na ciebie apetyt już od rana.
Babciu, dlaczego masz takie duże oczy?
Żeby cię, żeby cię lepiej widzieć.
Babciu, dlaczego masz taki wielki nos?
Żeby cię z daleka poczuć.
Babciu, dlaczego masz takie duże uszy?
Żeby, żeby cię lepiej słyszeć.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie zęby?
Żeby cię szybciej zjeść. No, no nie. Czerwony kapturek też mi uciekł. Ale co to? W koszyku zostały smakołyki. Ale miałem obiad wspaniały. Teraz odpocznę, żeby zęby się wyspały.
Tuż obok domku pan leśniczy spacerował, ale zamiast śpiewu ptaszków usłyszał.
Czy ja dobrze słyszę, czy mnie słuch nie myli? Babcia chrapie jak sto krokodyli. Hej, wilku bury, łapy do góry. Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem?
Chciałem zjeść babcię i wnuczkę.
Za to dam ci bolesną nauczkę.
Bardzo przepraszam, narozrabiałem, ale ja tylko najeść się chciałem.
Wilku, obiecaj, że będziesz już grzeczny.
Przyrzekam wszystkim tu obecnym, warzywa, owoce od dzisiaj kupuję, nikogo już nie zjem, obiecuję.
Gajowy był w siódmym niebie, okręcił babcię dookoła siebie, uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu prosto do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy.
A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieję i zamieszkał we warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty szczerze kły. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo to bardzo niebezpieczne wilczysko. I teraz już dzieci koniec, nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedział, to bym wam sam opowiedział.
Bardzo dziękujemy za uwagę.
Ostatni dzwonek rozbrzmiewa z wielką siłą. Za chwilę wszyscy w marzeniach się rozpłyną. Ostatnie gesty i słowa pożegnania, kilka uśmiechów i kilka łez. Bo wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat. Bo wakacji nadszedł czas. Wiele przygód czeka nas. Wspaniali przyjaciele, poznasz ich tak wielu, odkryjesz razem z nimi piękny świat.